This is an interesting question. I don't know if he would have stayed as a kitty pet. He loved his owners, he wasn't mistreated, but he was so restless, he was so curious about what went on in the forest. So perhaps he would have become a rogue living wild without a clan.
To jest bardzo ciekawe pytanie. Rdzawy prawdopodobnie nie pozostałby pieszczochem. Bardzo kochał swoich dwunożnych, którzy traktowali go bardzo dobrze, ale Rdzawy był zbyt niespokojny, żeby szczęśliwie żyć w zamknięciu, więc być może zostałby włóczęgą, który żyłby dziko, ale nie byłby częścią klanu. My favorite question is next. Czy jesteś spokrewniona z Sherlockiem Holmesem? Are you related to Sherlock Holmes?
I wish. No, because Sherlock Holmes is in a story and I am real.
Chciałabym, ale nie jestem, ponieważ Sherlock Holmes to jest postać z książki, a ja jestem prawdziwą osobą. Pytanie trzecie. Jak wygląda Twój proces twórczy, jeśli chodzi o tworzenie postaci? Czy zaczynasz od wyglądu, a potem wymyślasz imię, czy odwrotnie? I czy ten proces tak samo wygląda w przypadku głównych postaci i pobocznych? So how does your writing process work? Do you stay with the design and based on that you think of a name for the character, or is it the other way around? And does this process work the same for main and background characters?
It works both ways. Sometimes I picture a cat and need to find a name that fits it. This might be inspired by what the cat looks like, the colour of its fur or eyes, or its personality. Other times I think of a really good name and I have to create a cat that fits it. And this happened with Echo Song in Sky Clan. I loved the name and I wanted to make a cat that was good enough to suit the name.
Więc to działa w obie strony. Czasem najpierw wyobrażam sobie kota i próbuję znaleźć imię, które by do niego pasowało. I to imię może być zainspirowane tym, jak kot wygląda, czyli na przykład kolorem futra, oczu, czasem też jego osobowością, na podstawie której wymyślam imię. W innych przypadkach najpierw przychodzi mi do głowy naprawdę dobre imię i później tworzę kota, który by do niego pasował. I tak było w przypadku rozbrzmiewającej pieśni z Klanu Nieba.
Bardzo mi się spodobało to imię i chciałam stworzyć kota, który by do niego pasował. Actually, Echo Song was the hardest name to translate for us.
Really?
Because Echo doesn't really, because Polish names are adjectives, the first part is an adjective, and Echo doesn't really translate well as an adjective. Więc powiedziałam Wiki, że rozbrzmiewająca pieśń była najtrudniejszym imieniem dla nas tłumaczy, ponieważ, jak wiecie, pierwszy człon imienia wojownika zawsze jest przymiotnikiem, no a słowo echo jakby nie tłumaczy się dobrze jako przymiotnik. I we had a real brainstorm with Dominika.
Really?
Yeah, and we created rozbrzmiewająca pieśń.
But I love the name Echo, and I write under lots of different names, and Echo always is an animal name I will use in my series. So Echo has been a dog and a horse and a cat.
Wiki powiedziała, że używa różnych pseudonimów i w swoich książkach zawsze jedno ze zwierząt ma na imię Echo, więc Echo był już psem, koniem i kotem. Co się wydarzyło z pozostałymi trzema kociętami Mglistej Gwiazdy? Dlaczego musiały umrzeć? What happened to Misty Star's other three kits? Why did they have to die?
I will be very honest, I completely forgot that Mistyfoot had kits. So when I looked at the RiverClan cast list, I realised that Reedwhisker was the only one I had <laughs> mentioned, and Mistyfoot never referred to him as her son. I decided to bring him to the foreground of the stories when Mistyfoot became leader, she became Misty Star, but I had to explain why the rest of her kits were never mentioned, so they had to be dead.
Będę z wami szczera. Zupełnie zapomniałam, że Mglista Stopa miała kocięta. Kiedy spojrzałam na listę członków klanu Rzeki, zdałam sobie sprawę, że Trzcinowy Wąs był jedynym, który był taką regularną częścią klanu. Pomimo tego, że Mglista Stopa nie mówiła o nim jako o swoim synu. I po tym, jak Mglista Stopa została przywódczynią, postanowiłam jego przenieść na pierwszy plan historii, ale musiałam też wtedy wyjaśnić, dlaczego zniknęła reszta jej kociąt, więc musiały po prostu umrzeć.
Jakie miałaś pomysły na moc dla ostrokrzewiastego liścia? What were your ideas for Hollyleaf's power?
I love answering this question. The truth is, I never had any ideas for Hollyleaf's power. The powers for Jayfeather and Lionblaze seemed really obvious. Inner sight for Jayfeather and invincible strength for Lionblaze. But as I started writing The Power of Three, I just couldn't think of a power for Hollyleaf. I went through lots of ideas and nothing seemed right. And after a while, I wonder if this should be part of the story, that Hollyleaf was never destined to have a power. She wasn't one of the three. And this made the story 1,000 times more exciting, because of course Hollyleaf wanted a power and she wanted to know why she wasn't one of the three. When Leafpool was born, I instantly thought of her power, the ability to see things far away. I don't know why I never had that idea for Hollyleaf. I think perhaps StarClan was guiding me.
Do you mean Dovewing? Because you said love.
Oh, sorry, I mean Dovewing. Sorry, yes, Dovewing, not Leafpool, Dovewing.
Bardzo lubię odpowiadać na to pytanie. Prawda jest taka, że nigdy nie miałam żadnych pomysłów na moc dla ostrokrzewiastego liścia i moce Sójczego Pióra i Lwiego Płomienia od razu przyszły mi do głowy. Wnikanie do snów i myśli innych kotów dla Sójczego Pióra i niesamowita siła dla jego płomienia. Miałam żaden z moich pomysłów dla ostrokrzewiastego liścia nie wydawała się być dobra i gdy zaczęłam pisać Potęgę Trójki, doszłam do wniosku, że to być może mogłaby być po prostu dobra część całej historii. Czyli jeśli ostrokrzewiasty liść w ogóle nie byłaby częścią trójki, zastanawiałam się, jakby to wpłynęło na jej uczucia i na jej zachowanie. I dzięki temu ta historia trzech kociąt była o wiele bardziej ekscytująca. I gdy urodziła się Gołębie Skrzydło, od razu wiedziałam, jaka będzie jej moc, czyli zdolność do widzenia bardzo odległych rzeczy. I nie wiem, dlaczego nie wymyśliłam tego dla ostrokrzewiastego liścia.
That was more than I said.
Wasn't.